Piąta osiemnaście. Powiedzcie cześć do kamery. <laughs> Wiesz, ja to wrzucę do vloga. <laughs> Dzisiaj Dzień Niepodległości w Stanach, więc postanowiłem, że nagram takiego vloga, bo będą działy się ciekawe rzeczy i zwykle pomagamy tym, co rozstawiają leżaki, rozstawić się, ale w tym roku jestem tylko, tylko ratownikiem, więc idziemy pobiegać, a później na śniadanie razem wszyscy ratownicy o siódmej.
Idealnie.
Trening zrobiony. A, nie mam ile. Ile przebiegliśmy?
pięć kilometrów. Tempo pięć dwadzieścia dziewięć.
No i czas ruszać na śniadanko naszymi maszynami.
O,
O, to jest, to jest zajebiste.
Wygląda dobrze, nie, nie, nie powiem.
Są. Pierwsza runda. Paweł, prawdziwy patriota. Robi sobie flagę amerykańską na łysinie swojej. Kapitan Ameryka. Dobra, śniadanie zjedzone. Czas jechać na plażę, bo od dziewiątej zaczynamy zmianę. Let's go. Dobra, godzina dziewiąta, czas założyć flagę. Dotarłem na swoje miejsce. No i do osiemnastej dzisiaj popracuję. Nie wiem, ile ponagrywam, bo <clears throat> czwartego lipca ma to do siebie, że jest to zwykle dzień, gdzie jest najwięcej ludzi na plaży i najbardziej trzeba być ostrożnym.
Yeah, uh, temperature was at twenty-four yesterday, and when I cruised through this morning at about six, sand was up now. Um, so bringing it back down shortly, or Greg, if you want, just pass them off.
Więc czwartego lipca to jest taki dzień, taki specjalny dzień, w szczególności dla nas ratowników. To jest taki pik sezonu, można powiedzieć. I jest to taki dzień, gdzie zawsze wszyscy się razem zgrywają i tak jak rano zjedliśmy razem śniadanie. Wcześniej też, we wcześniejszych latach pomagaliśmy osobom, które tu pracują i rozstawiają parasolki, to rozkładać, bo jakby dzieliliśmy pracę. W tym roku jest to inaczej, to są dwie zupełnie inne podzielne rzeczy. No ale się zrobiło trening, praca dziewiąta osiemnasta, a po pracy mamy jeszcze wspólne śniadanie, wszyscy, cała firma. A na koniec jeszcze dnia, z tego co pamiętam, będą fajerwerki, więc pomyślałem, że taki dzień fajnie będzie nagrać.
Co do pracy ratownika, to myślę, że zrobię osobny film, jak ona dokładniej wygląda tutaj w Ameryce.
Is there no rocking bar in the box?
No i tyle, zaczynamy dzień. Zaczynamy fourth of July.
Red trying to open up directly between you. Um, just keep
dziesiąta piętnaście. No widać, że już się ludzie zbierają, jest coraz więcej. Ale tak jak mówiłem, fourth of July to jest taki dzień, gdzie po prostu, no to jest najbardziej, no dzień, gdzie jest najwięcej ludzi na plaży. I myślę, że koło dwunastej pierwszej no to będzie pik ludzi. Na szczęście nie mamy aż tak złych warunków pogodowych dzisiaj i jesteśmy obstawieni maksymalnie, jeżeli chodzi o ratowników, więc no wszystko jakby powinno być dobrze, no. Przerwa, czas na przerwę, nalać sobie wody. Ludzi się naprawdę zbiera. Te parasolki, leżaki to, to podejrzewam, że zaraz wszyscy już będą mieli wyprzedane. Są złote żniwa czwartego lipca. Ale jest, jest gitarka, no. Lampa jest niesamowita, e, więc no jak tak się siedzi na tym słońcu, to, to trzeba pamiętać, żeby się tym kremem smarować. Ja kiedyś pamiętam, jak e, pierwszego dnia nie posmarowałem jednego, jednej części czoła, bo miałem czapkę i, i ten taki kwadracik od czapki nie posmarowałem, no to później miałem takie problemy, normalnie poparzenie, nie?
To the six ten four.
Więc no trzeba o tym pamiętać. Dobra, to jest tyle ludzi, że musiałem kolegę poprosić, żeby mnie nagrał. I no, chciałem tylko pokazać, ile jest ludzi. Can you record all of those people right there? Jest niesamowicie zatłoczone, dlatego muszę cały czas patrzeć na wodę. Jest godzina pierwsza, najbardziej tłoczno. I generalnie mamy taką zasadę, can you record it there right now? Że właśnie parasolki trzymamy zawsze za tą linią naszych parasolek, w sensie tych, co wynajmują. I w dni, które nie są takie, gdzie nie ma tyle ludzi, to aż tak dużo nie robi, ale dzisiaj naprawdę to dużo pomaga, bo jest masa ludzi. No i kolejna przerwa. Tym razem mam przerwę na lunch. Idę się ochłodzić do Starbucksa, zjeść coś. Zmęczony jestem, więc może wpadnie jakiś energetyk czy coś. Dzisiaj wstałem dosyć wcześnie, nie mogłem spać jakoś w nocy. Um, no i tyle. Tyle w temacie. Jest bardzo ciepło, ale jakoś ten dzień leci. czternasta trzydzieści już jest. Teraz powinno być coraz mniej ludzi na plaży.
Można zjeść lunch w chłodnym miejscu, jak Starbucks. W spokoju. Na koniec dnia woda trochę się wzburzyła i nawet była jakaś akcja obok mnie, ale miałem akurat lunch. Ale jest wszystko git.
We closing in ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero. Let's blow your whistle at six o'clock, end of the shift. Thank you guys. Amazing job. Happy fourth of July.
Koniec zmiany. Teraz na bazę. Mam nadzieję, że ktoś mnie zabierze autem, bo mi bateria nie wytrzyma w hulajnodze. Dobry dzień, udany. Pod koniec trochę woda się wzburzyła i nawet była jakaś akcja. Ale wszystko dobrze, wszystko jest gitarka, elegancko.
Świta?
Can you share some Polish phrases, but not not the vulgar one? Do you know, like, on not vulgar?
A. Jak się masz? E, dobrze? Dobrze.
That's it. <laughs>
That's enough.
Do zobaczenia.
And rest of it is vulgar, right?
A?
<laughs>
Do zobaczenia.
Can you say it once again? <laughs>
Wielki, masywny, potężny, zajebiście kurwa.
Czas coś zjeść. Co to jest dobrego? Takie typowe stąd, nie? Z South Caroliny. Mac and cheese, mięso. No to to akurat <laughs> za smakowicie nie wygląda. Tak wygląda mój talerz. A co tu masz?
Tak wygląda mój talerz.
To jest y, deser, nie?
Tak wygląda trochę jak gówno.
No trochę tak.
No deser.
Ale ponoć, ponoć smakuje dobrze.
Ponoć deser i dobrze smakuje.
A jadłeś już?
Nie, nie, dopiero będę próbował.
Jeszcze wydziarany na twarz.
No. Na czole policzki, to pasują do tych dziar wszystkich.
I mean, there was, there was a lot going on. So I know the, the attendants were kicking tail. I know the lifeguards were ticking, uh, kicking tail. Uh, me and Judd tremendously appreciate all the hard work that you guys are putting into it.
Przyjechały lody. <clears throat> Wszyscy w kolejce. <laughs> Perfect. Thank you so much. Najedzeni, pora spadać na chatę. dwudziesta dziesięć. W końcu w domu, ale to jeszcze nie koniec tego dnia, bo będziemy jechać jeszcze wieczorem na plażę, bo będą fajerwerki i ogólnie spędzić sobie czas. O, no. Zmiana szybka stylówki. Jedziemy akurat do kolegi, który ma apartament w hotelu, więc w hotelu przy plaży. Będziemy widzieć wszystko z balkonu. Po drodze akurat jak jechałem, to już zaczęli puszczać, ale to dopiero początki.
Tam jest swoje miejsce.
A tam jedna z naszych wież. Strzelają jak w Sylwestra, bez kitu.
Podasz mi lato piwko? No.
Ludzi.
Ale będzie to syf na plaży.
Myślę, że to posprzątają. Większe. Chociaż u mnie pod wieżą dzisiaj już były dwa kartony takie pod, z po samym tym tarasikiem.
Idzie ekipa. Idziemy jeszcze na plażę ze wszystkimi ratownikami się spotkać. No, słaba jest widoczność generalnie, ale idę się odłączyć trochę od ludzi. Ostatni stop już dzisiaj, dwudziesta trzecia. Na plaży zebrali się wszyscy ratownicy też z innych firm. No i tak to wygląda ten czwartego lipca tutaj w Stanach, w Myrtle Beach. Ludzie bardzo to świętują. Fajny dzień taki generalnie jest. Fajnie zawsze wszyscy się zgrywają. Więc to by było na tyle.